Coraz częściej odkrywam w sobie niepokój. I to jest taki dobry moment. Odkryć w sobie niepokój. Być człowiekiem pokoju. Kiedy patrzę na Maryję, kiedy sięgam do dzisiejszej Ewangelii, jak idzie do Elżbiety, to właśnie takie słowa przychodzą mi na myśl. Tak to charakteryzuję, nie umiem inaczej. Być człowiekiem pokoju. Że nikt ci nie kazał, że chwytasz się jakiegoś mglistego słowa, jakiegoś anioła, że może robisz coś wbrew sąsiadom, przyjaciółkom, że pakujesz manatki, dołączasz się do karawany i idziesz prawie 200 kilometrów, bo chcesz potwierdzenia, bo szukasz potwierdzenia, żeby ten pokój w tobie jeszcze bardziej się zakorzenił, rozlał, pobudował, bo potrzebujesz. Bo jeżeli nie zobaczysz na własne oczy, to albo będziesz na starość czegoś żałować, albo dzisiaj zwariujesz. Czy to na pewno się dzieje? I wchodzisz do domu starszej kobiety i widzisz, że jest w szóstym miesiącu, że jest przy nadziei. I chociaż na moment w twoje serce wchodzi ulga, bo teraz przed tobą ciężka praca, bo trzeba jej pomóc, bo zwykła ludzka powinność, bo nie przyszłaś tu tylko po to, żeby uzyskać dla siebie potwierdzenie. Zostaniesz tu. Zostaniesz tu na około 3 miesiące, bo ta kobieta potrzebuje pomocy. Jeżeli odejdziesz stąd i załatwisz swoją sprawę, to będzie cię prześladować pamięć, że tam jest ktoś pozostawiony samemu sobie. Powinność. Ja tu muszę teraz zrobić. Ja tu muszę pomóc. Ja muszę sprawić, żeby tej kobiecie było lżej. Być człowiekiem pokoju. To się nazywa rozeznanie, wiesz? To się nazywa usiądzenie się i zapytanie, co mam zrobić? Co powinienem zrobić? To nie może być chwilowa emocja. Nie? To musi być naprawdę zastanowienie się, co mam zrobić? Bo jest tyle do zrobienia, więc jeżeli jesteś tu, to nie będziesz tam. To się nazywa rozeznanie, zastanowienie się, co powinienem zrobić.
Robisz tak? Czy bezrefleksyjnie, przepraszam, przygotowujesz się do świąt? Jak co roku. Okna, podłogi, karp, barszcz z uszkami. Po co? Dla kogo? Może paradoksalnie w tym roku pomoże nam inflacja, skoro 38% żywności i tak wyrzucamy. Może, że jest trudniej i zastanowimy się nad tym, co robimy. Jest taki napis na czwartym bloku w Oświęcimiu, w Auschwitz, tam gdzie mordowano ludzi, że człowiek, który nie zna swojej przeszłości, jest skazany na powtórne jej przeżycie. Że warto usiąść przy stole wigilijnym i spoglądając sobie w oczy rozmawiać o tym, co się we mnie dzieje, co przeżywam i próbować szukać dlaczego. Po to, żeby kiedy przyjdzie czas, wiedzieć, co mam zrobić, jak się zachować, żeby zachować się jak trzeba. Powiedzcie babci, przekażcie babci, mówiła kiedyś bardzo młoda dziewczyna, że zachowałam się jak trzeba. A kiedy przejdą te całe fajerwerki świąt, kiedy przejdą fajerwerki Sylwestra, 1 stycznia podczas Światowego Dnia Pokoju, usłyszymy w Kościele i mam nadzieję, że będziemy wtedy bardzo uważni. Usłyszymy znowu te słowa. Niech Pan Cię błogosławi i strzeże. Niech Pan rozpromieni oblicze swe nad Tobą. Niech Cię obdarzy swą łaską. Niech zwróci ku Tobie swoje oblicze i niech Cię obdarzy pokojem. A teraz idź i to rób. Wprowadzaj pokój. Nie zrobisz tego, jeżeli najpierw nie patrzysz w twarz Boga.